Działdowskie Stowarzyszenie Amazonki obchodzi w tym roku piętnastolecie istnienia. Z tej okazji oprócz tradycyjnego corocznego marszu i mszy świętej uczestniczyliśmy w pięknych okolicznościowych obchodach.
Te nasze piętnaście lat minęło nam bardzo szybko. Mogę powiedzieć, że jestem dumna i szczęśliwa jednocześnie, że udało nam się założyć to stowarzyszenie, że trwamy, działamy i widzę, jak bardzo potrzebna ja jestem i dla innych osób, które przychodzą, ale one też dla mnie, bo pomagając innym, pomagam sobie. I cieszę się, że powstało to stowarzyszenie i dziękuję, że jestem, że jestem tutaj w tym stowarzyszeniu.
Tak, uważam, że, co, że to, że powstało stowarzyszenie, to jest w ogóle fantastyczna sprawa. Dlatego, że e, jak Państwo być może pamiętacie, od wielu lat pracowałam w inspekcji, przez wiele lat pracowałam w inspekcji sanitarnej i pracowałam jako, e, byłam odpowiedzialna za profilaktykę i promocję zdrowia. I jak pojawiły się tylko informacje, że gdzieś w Polsce powstają stowarzyszenia właśnie Amazonek, to tak sobie pomyślałam, że przecież w Działdowie też takie stowarzyszenie by się przydało. Ale wtedy, parę, to było do, trochę więcej niż piętnaście lat temu, ale wtedy panie nie były jeszcze gotowe. I w momencie, kiedy tak myślę, że symbolicznie byśmy powiedziały, że w momencie, kiedy opasałyśmy ten, opasaliśmy ten ratusz różową wstążką, a jak Państwo wiecie, różowa wstążka jest symbolem e, raka piersi, e, symbolem właśnie Amazonek, to wtedy e, to był już taki moment, kiedy panie dojrzewały do podjęcia decyzji, że zawiążą stowarzyszenie. No i są.
No tak, i chcę powiedzieć, że to zasługa jest właśnie pani Joli Działak, bo ona zorganizowała tą uroczystość, na której my też po, już po krótkiej rozmowie z koleżankami, jak dowiedziałyśmy się, e, przyszłyśmy na, na, tą naszą, na tą uroczystość zorganizowaną przez Sanepid, a głównie przez Jolantę Działak. I od wtedy zaczęło się nasze, nasza stowarzy- nasze stowarzyszenie. Pierwsze spotkania odbywały się w Działdowskim Centrum Caritas. Ksiądz Zdzisław Syldak nas przygarnął, a teraz już mamy siedzibę w, na Zamkowej, Centrum Organiz- Aktywności Organizacji Pozarządowych. Dziękujemy panu burmistrzowi, bo tam mamy i na dyżury, i na spotkania comiesięczne, bo spotykamy się raz w miesiącu, pierwszą środę każdego miesiąca, a także pełnimy dyżury. Co środę mamy dyżury.
Dla nas jest to szczególne partnerstwo, jeśli chodzi o Amazonki. My realizujemy swoje zadanie w systemie, które jest bardzo określone i bardzo sformalizowane, natomiast ta szczególna przyjaźń z Amazonkami, co oczywiście potwierdza tutaj ta statuetka, którą mamy, pozwala nam na to, żeby sięgnąć bliżej człowieka, bliżej tego, co on czuje i stworzyć taką komunikację, która myślę, że pokonuje ten strach przed profilaktyką, przed badaniami i dociera do szerszego grona kobiet, które mogłyby uniknąć choroby, gdyby zbadały się wcześniej, gdyby się po prostu nie bały. Edukacja przede wszystkim, ale też to, co z tą edukacją się wiąże, to to, że ich zdanie, ich słowa mają szczególny wymiar. To są kobiety, które to przeżyły. To są kobiety, których słowa znaczą więcej niż tylko wyczytane w książkach suche fragmenty. Bo nie wiem, czy Państwo w ogóle zwrócili uwagę na logo, ale wspominała o tym pani prezes, że to, ta strzała ma serce na końcu i ona ma trafiać tam, gdzie powinna, czyli ma nieść pewną właśnie też, ja, ja oczywiście to interpretuję w ten sposób, pewną edukację, ale też ma niszczyć ten strach przed profilaktyką, przed badaniem i przed chorobą.
Miesiąc październik jest miesiącem walki z rakiem. Co roku rakiem piersi, co roku organizujemy marsz. Marszem chcemy po, e, przypomnieć społeczeństwu, jak ważne są badania profilaktyczne. Trzeba zgłaszać się do lekarza, badać się, robić mamografię, cytologię, e, czy bądź inne zalecone przez onkologa, żeby e, badania, żeby po prostu, że każda kobieta może zachorować, ale nie, nie, ale żadna z tego powodu nie powinna umrzeć. Także pamiętajcie kobiety, dbajcie o siebie i badajcie się.
Tak jest. Badania ponad wszystko. Profilaktyka przede wszystkim.
Piętnastolecie Stowarzyszenia Działdowskich Amazonek, wspaniały jubileusz, ale to jest też i jubileusz, który wieńczy piętnaście lat ciężkiej pracy od powstania stowarzyszenia aż po dzień dzisiejszy, czyli piętnaście lat, gdzie wszystkie uczestniczki, wszystkie panie, które należą do tego stowarzyszenia, uzyskały mnóstwo pomocy, nie tylko bezpośredniej pomocy, ale przede wszystkim tej psychologicznej, wsparcia koleżanek z właśnie tej organizacji. I również i to, że Amazon, działdowskie Amazonki bardzo intensywnie działają również na zewnątrz, nie tylko w swoim stowarzyszeniu, ale również otwierają się na nasze, na naszych mieszkańców, na nasze społeczeństwo. Właśnie ta współpraca ze szkołami podstawowymi, szkołami średnimi, z uczniami owocuje tym, że profilaktyka jest dość szeroko rozpowszechniana w naszym środowisku i to jest ta właśnie dobra rzecz, to oddziaływanie działdowskich Amazonek na nasze społeczeństwo. I tu chcielibyśmy bardzo mocno podziękować za tą ich działalność, nie tylko na rzecz własnych członków tego stowarzyszenia, ale przede wszystkim na rzecz środowiska naszego powiatu, na rzecz naszych pań, I dzięki temu, i oczywiście dzięki, tak jak dzisiaj to było widać na, na scenie, dzięki wsparciu naszych organizacji, firm, przedsiębiorstw i oczywiście naszych samorządów, to dzięki temu udaje się lepiej funkcjonować, ale również i panie ma, mają możliwość dalszych szkoleń, dalszej edukacji i dalszego dzielenia się oczywiście wiedzą i informacjami.
Dzisiejszy jubileusz piętnastolecia Działdowskich Amazonek bardzo pięknie wpisuje się nam we wczorajszą akcję Mobilnego Miasteczka Zdrowia, które nacisk kładło przede wszystkim na badania profilaktyczne i to samo robią Amazonki, które zostały doświadczone chorobą i dzielą się tym doświadczeniem z innymi. Wiedzą, jak ważne jest wczesne wykrycie nowotworów, bo im wcześniej wykryjemy, tym szansa na wyleczenie, na, na życie w zdrowiu jest o wiele, wiele większa. Dlatego no ja dzisiaj chciałem podziękować całemu stowarzyszeniu, wszystkim osobom, które są zaangażowane, które były zaangażowane w powstanie i w działalność, bo tak naprawdę jest to praca nieoceniona. Tej pracy nie można przeliczyć na żadne pieniądze. Jest to coś pięknego, bo ta działalność promieniuje na ludzi młodych, na szkołę, na, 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 na kobiety, które są w bardzo młodym wieku i tak naprawdę w swoim codziennym życiu nie myślą o tym, że może coś się takiego spotkać, tylko raczej są zajęte czymś innym. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby o tym głośno mówić, żeby tą wiedzę przekazywać, żebyśmy po prostu wszyscy wiedzieli, że to może spotkać każdego.
Ja się bardzo cieszę, że takie stowarzyszenie powstało, bo należą też mieszkanki naszej gminy. Oczywiście, gdy tylko będzie potrzeba, to na pewno będziemy te stowarzyszenie wspierać. Przy takim święcie należy, należy tu bardzo oczywiście tu podziękować, pogratulować, że, że piętnaście lat panie są, no i, i życzyć im przede wszystkim dużo zdrowia.
W ciągu piętnastu lat to na radością było to, że wszystkie jesteśmy, że jesteśmy zdrowe, a smutek, gdy któraś zachoruje, czy któraś odejdzie. I powiem, że nasze stowarzyszenie to jak drugi dom. Spotykamy się, śmiejemy, a czasem i popłaczemy. Ale mamy wsparcie u drugiej Amazonki, która wspiera nas, czy nawet wszystkie koleżanki.
A ja chcę powiedzieć, że jak zaczynałam przychodzić na spotkania stowarzyszenia, jak już przychodziłam do... Było tak na początku niewiele osób, ale tak ładowałam akumulatory, że to było nieprawdopodobne. One są tak niesamowite. One mają taką, taką wolę życia i są takie radosne, takie, takie po prostu wspaniałe. W związku z tym Cudownie, że takie stowarzyszenie jest. Dziewczyny są fantastyczne.
Ja chciałam jeszcze powiedzieć, że oprócz Amazonek są osoby wspierające, takie właśnie jak Jola i inne koleżanki, które wspierają nas, przychodzą do nas i wspierają. I właśnie dziękuję im za to, że są, bo też potrzebne są takie, takie osoby, żeby nas wspierały. I w naszym stowarzyszeniu właśnie razem ze wspierającymi osobami jest sześćdziesiąt osób.
Całemu Stowarzyszeniu Amazonki i każdej jego członkini z osobna życzymy wszystkiego co najlepsze oraz kolejnych wspaniałych jubileuszy.